Również ja, gdy przyszedłem do was, bracia, nie przyszedłem z wyniosłością mowy lub mądrości, głosząc wam świadectwo Boże. Albowiem uznałem za właściwe nic innego nie umieć między wami, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I przybyłem do was w słabości i w lęku i w wielkiej trwodze. A mowa moja i zwiastowanie moje nie były głoszone w przekonywających słowach mądrości, lecz objawiały się w nich duch i moc, aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. My tedy głosimy mądrość wśród doskonałych, lecz nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy giną, ale głosimy mądrość Bożą, tajemną, zakrytą, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, której żaden z władców tego świata nie poznał, bo gdyby poznali, nie byliby Pana chwały ukrzyżowali. Głosimy tedy, jak napisano, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało, i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Albowiem nam objawił to Bóg przez Ducha, gdyż Duch bada wszystko, nawet głębokości Boże. Bo któż z ludzi wie, kim jest człowiek, prócz ducha ludzkiego, który w nim jest? Tak samo, kim jest Bóg, nikt nie poznał, tylko Duch Boży. A myśmy otrzymali nie ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, abyśmy wiedzieli, czym nas Bóg łaskawie obdarzył. Głosimy to nie w uczonych słowach ludzkiej mądrości, lecz w słowach, których naucza Duch, przykładając do duchowych rzeczy duchową miarę.
Biskup zaś ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, dobry nauczyciel, nie oddający się pijaństwu, nie zadzierzysty, lecz łagodny, nieswarliwy, niechciwy na grosz, który by własnym domem dobrze zarządzał, dzieci trzymał w posłuszeństwie i wszelkiej uczciwości. Bo jeżeli ktoś nie potrafi własnym domem zarządzać, jakże będzie mógł mieć na pieczy Kościół Boży? Nie może to być dopiero co nawrócony, gdyż mógłby wzbić się w pychę i popaść w potępienie diabelskie. A powinien też cieszyć się dobrym imieniem u tych, którzy do nas nie należą, aby nie narazić się na zarzuty i nie popaść w sidła diabelskie.
Ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazuję, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: To jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: Kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie.
Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości, miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje, bo jeśli są proroctwa, przeminą, jeśli języki ustaną, jeśli wiedza, w niwecz się obróci. Bo cząstkowa jest nasza wiedza i cząstkowe nasze prorokowanie, lecz gdy nastanie doskonałość, to, co cząstkowe, przeminie. Gdy byłem dziecięciem, mówiłem jak dziecię, myślałem jak dziecię, rozumowałem jak dziecię. Lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Teraz więc pozostaje wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, lecz z nich największa jest miłość.
Przemówił Jezus tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru, kminku, lecz pomijacie to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie opuszczać. Przewodnicy ślepi, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Oj, bardzo ostre słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, które padają dzisiaj ze stołu Słowa Bożego. Bowiem tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, nie tylko chodząc po ziemi, był osobą historyczną, ale nade wszystko jest Bogiem i żyje, jest wśród nas. A poprzez ten fakt, że stworzył swój Kościół, w tym Kościele również od czasu do czasu wśród nas, pasterzy, znajdują się ci, do których płynie ta dzisiejsza przestroga. Ci, którzy bardziej, mimo tego, iż otrzymali Chrystusowe kapłaństwo, umiłowali to, czym zachwycali się faryzeusze, niż umiłowali Ewangelię Chrystusową. Ślepi przewodnicy, tak można by ich określić, którzy nie znają drogi, którzy czasami nie wiedzą, dokąd prowadzić nas, dokąd prowadzić tych, którzy widząc ich przystrojonych, którzy widząc ich ubranych tak, w strój pasterski, są przekonani, że idą za pasterzem, a idą za ślepcem, który sam nie wie, dokąd prowadzi droga, którą postępują. Przed wieloma laty, będąc w Tatrach z grupą młodzieży, Wynajęliśmy sobie przewodnika. Byliśmy przekonani, że ten człowiek, który podjął się oprowadzenia nas po górach, wie, co czyni. Po mniej więcej półtorej godziny okazało się, że nasz przewodnik nie jest godzien, by dalej za nim kroczyć i by nie narazić siebie i grupy na niebezpieczeństwo. Po pierwsze, był pod wpływem alkoholu. Idąc z nami, popijał sobie z buteleczki. Postawa niegodna wśród przewodników tatrzańskich. Ale później okazało się, że był po prostu zwykłym naciągaczem, oszustem, który chciał tylko zarobić pieniądze, nie zważając na niebezpieczeństwa, na które narażał grupę. I tak samo wśród pasterzy może się znaleźć, siostro i bracie, taki człowiek, który nie zważając na twoje dobro, będzie udawał przewodnika, będzie udawał pasterza, będąc jednocześnie ślepcem, który nie wie, dokąd prowadzi Chrystusowe owce. Przewodnik, siostro i bracie, to ten, który prowadzi ludzi. A jeśli nie umie tego robić, wiedzie ich przez wielkie urwiska życia, przepaści, wiedzie i naraża na zgubę. Siostry i bracia, te ostre słowa, które dzisiaj słyszymy, są skierowane przeciwko tym, którzy myślą, że widzą więcej od innych, a w rzeczywistości są zaślepieni poprzez pychę, poprzez utratę wrażliwości, poprzez twierdzenie: ja jestem lepszy, jestem świetnie wykształcony, więc w tym momencie nic mi nie grozi. Siostry i bracia, módlmy się za swoich pasterzy, a my, będąc waszymi pasterzami, pokornie każdego dnia padajmy na twarz przed Panem, prosząc, aby prowadził nas, bo nade wszystko to On jest naszym wspólnym, dobrym pasterzem. On nas uczy, jak wam przewodzić. On nas moderuje, formuje naszą duchowość. Obyśmy nigdy nie usłyszeli, drodzy bracia, tego oto słowa, kiedy trafimy w tę wąską szczelinę, wąską bramę wieczności i spotkamy Chrystusa, oby nigdy nam nie powiedział: biada wam, obłudnicy, bo dbaliście bardziej o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, A w środku byliście zepsuci, pełni zdzierstwa i niepowściągliwości. Dlatego też ciągle jest czas, byśmy my wszyscy oczyścili siebie. Oczyścili siebie przed Panem Bogiem, stając w prawdzie. Byśmy uzupełnili te wszystkie braki, które być może czasami zdarzają się w życiu również nas, pasterzy. Byśmy w pokorze serca poprosili Pana, aby to On był naszym dobrym i wspólnym pasterzem. Siostry i bracia, proszę was, byście każdego dnia modlili się za nas, waszych pasterzy. Byście modlili się nade wszystko o świętość kapłanów. O to, by ich było może nie aż tak bardzo wielu. Zawsze dziękujemy za każde powołanie kapłańskie, ale nade wszystko prośmy Pana o świętych kapłanów. Bo jeden święty kapłan jest w stanie doprowadzić do Boga o wiele, wiele więcej ludzi niż kilka tysięcy byle jakich, którzy poprzez byle jakość, poprzez chłód swojego serca będą nas od Pana Boga odpędzać. Dlatego też prośmy również dzisiejszą patronkę dnia, świętą Monikę, aby wypraszała nam świętych kapłanów. Niechaj.
Sei una stella fra le tempeste e guida il cuore. Di chi ti invoca, Madre d'amore.